Lubię czasem pogadać sam ze sobą i właśnie teraz nadeszła taka chwila. To, co będę mówił, prawdopodobnie będzie nudne, więc odradzam oglądanie tego filmu. Szkoda czasu. Ale jeżeli ktoś <laughs> musi. Moneta 5-złotowa. Wprawdzie te kratki, każda z nich ma centymetr kwadratowy, więc można się po wielkości tych kratek zorientować, jaki jest przedmiot, który leży na tej macie, ale 5-złotówka stanowi dobry punkt odniesienia, bo bardziej przemawia do wyobraźni. Zdecydowałem się przejść na nowy system, znaczy nowy to nie jest taki nowy, czy nowy dla mnie, troszeczkę cięższy, ale jednocześnie wygodniejszy, taki bardziej komfortowy system gotowania. Butla z propanem butanem, z mieszaniną gazów propan i butan. Gwint chyba 7/16 cala, do tego niewielka maszynka, o taka naprawdę malutka. O. Taka. To jest troszeczkę cięższe niż maszynka, kuchenka zrobiona z płytek tytanowych, ale na pewno to jest wygodniejsze. No ale żeby uruchomić coś takiego, ten palnik nie ma piezoelektrycznego zapalnika, więc do tego potrzebne są zapalniczki. No, ja zawsze mam ze sobą zapalniczkę przy kluczach. To jest zapalniczka Through Utility mała. No widać, że jest mała. Zapalniczka benzynowa. Ostatnio napełniałem ją, a ona ma uszczelkę dosyć dobrą. Napełniałem ją, no nie pamiętam, w zeszłym roku na pewno. O, pali się, pali się, dobrze. No więc przyzwoicie działa. Ale widać, jak się wytarła. A nie, o, tutaj mam taką, która nie jest tak intensywnie używana i wygląda tak. A kupiłem ich kilkanaście, tam kilka rozdałem. Zrobiłem z nich prezenty, bo uważam, że to są fajne rzeczy, takie drobiazgi użyteczne.
No a kilka zatrzymałem sobie i noszę właśnie tak w takich zestawach. O, zapalniczka, latarka i w środku główne narzędzie. Oczywiście na co dzień nie noszę takiego ciężkiego narzędzia, zwykle mam przy sobie sidekicka. O, a tu jest jeszcze tak przy okazji latareczka. Mam ją może już kilkanaście lat. Kupiłem też, no kupiłem ich dużo i też część rozdałem w formie prezentów, a część zostawiłem sobie, bo są fajne i mogą się zawsze przydać. O, pyk, świeci. No tylko nie wygląda już tak ładnie, jak wyglądało, no bo wiadomo, pociera się o klucze i to się niszczy. O, mam jeszcze taką. O, jest tutaj. To jest latarka, wygląda tak samo, ale to jest ultrafioletowa latarka. Ja jej używam do szukania skorpionów w nocy. Jeżeli szukam ich w nocy, no w dzień trochę inaczej to wygląda. A no można też używać jej do szukania bursztynów. Ja nigdy tego nie próbowałem, ale podobno bursztyny oświetlone światłem ultrafioletowym jakoś sprawiają wrażenie świecących. No, a skorpiony właśnie też, jak się je oświetli czymś takim, to bardzo fajnie świecą. Dobra. Aha, no właśnie. I zapalniczki. Zawsze mam ze sobą kilka takich zwykłych zapalniczek piezoelektrycznych, gazowych. Najczęściej mają zaworek, także można uzupełniać, jeżeli się gaz wyczerpie. Można wyregulować płomień. Taka zapalniczka kosztuje tam niecałe 2 zł przy kasie w hipermarkecie. Takie żarowe kupiłem, no bo mi się podobały. <laughs> Jestem gadżeciarzem, czasem kupuję rzeczy, które nie są mi potrzebne. Ja uważam, że są fajne. Też kosztowały tam po kilka złotych. Fajnie palą się i zapalają coś. Zapalniczka o podobnym działaniu firmy Through Utility. No jej jakość jest taka sobie, bo co prawda pali się, no, bardzo dobrze działa. Tutaj ma pokrętło teoretycznie zmieniające intensywność palenia się, ale to tylko teoretycznie, bo naprawdę obojętnie w którą stronę się kręci, płomień na nic nie reaguje, a zapalniczka kosztowała kilkadziesiąt złotych, nie wiem, tam 60 czy 70.
A ta kosztowała, nie pamiętam, 8-10 zł i działa zdecydowanie lepiej. Jest fajniejszy płomień, też ma, no tutaj jest taki, nie wiem, suwak, czy może też właściwie pokrętło o ograniczonym zakresie regulujące płomień i rzeczywiście to widać, że płomień się zmienia. No, a do zapalniczek benzynowych mam sentyment, chociaż no, ta jest dobra. Kosztowała 35 zł. No teraz na pewno kosztuje znacznie więcej, ale kosztowała chyba 35 zł. Ta kosztowała ponad 200. Konstrukcyjnie jest podobna i teoretycznie, aha, ona jest <laughs> nazywana zapalniczką jakąś tam, nie wiem, survivalową, czy jakąś tam taktyczną, strata tata, takie pierdy. Więc kosztuje ponad 200 zł. Moim zdaniem Helikon, umieszczając na niej swoje logo, bo to jest amerykańska zapalniczka firmy Exotac, więc Helikon, wchodząc w coś takiego, no, strzelił sobie w stopę, bo to Exotac mogłaby się podpinać pod Helikon, a nie odwrotnie. Dlatego, że ta zapalniczka no działa, oczywiście, że działa. Ja ją dzisiaj napełniłem. O, fajnie działa, ale żeby wymienić knot czy kamień, krzesiwko, to trzeba ją rozbierać i to jest niewygodne. To nie jest fajne. Poza tym ta uszczelka słabo trzyma paliwo w środku. Nie jest bardzo szczelna, bo nie używałem jej, była napełniona, nie używałem jej, tylko wisiała mi na klatce piersiowej, więc ogrzewała się o ciało, no i wyparowała, paliwo wyparowało i no gdybym tylko na niej polegał, to byłbym w czarnej dupie. Także to nie jest takie fajne. Zdecydowanie. Znaczy, no, ładnie wygląda i dlatego ją kupiłem, bo podobała mi się wizualnie, ale to nawet nie jest tu gdzieś, o, Titan Light. A z tytanem to koło tytanu nawet nie leżało. To jest aluminium, tak zwane aluminium lotnicze. No, a jak gdzieś wyjeżdżam, to noszę ją na takim temblaku. Właśnie zawieszoną na szyi i no nie wiem, to nie jest fajny pomysł, dlatego że chyba się wdycha, ja tego nie czuję, bo to pewnie mało, ale opary benzyny się wdycha, a później może się okazać, że tego paliwa już nie ma. Ale, to jest 5-złotówka, a to jest zapalniczka. <laughs> Działa tak samo jak ta i ta, i ta, o, ta, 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 więc ta sama zasada działania. Ale jakie to jest maleństwo. Oczywiście noszenie tego jako głównego źródła ognia no, byłoby nieporozumieniem, bo to na tam, nie wiem, może 20-30 takich zapaleń wystarczy, ale bardzo fajnie trzyma ta uszczelka i o, i pali, proszę bardzo, o, pyk. No. A, no tutaj znana i popularna zapalniczka Zippo amerykańska. Bardzo dobra ta kaburka jest. Świetnej jakości. No zapalniczka jest taka sobie, że jest przyzwoita, tylko że nie ma żadnej uszczelki i ta sama sytuacja. Jeżeli nie pilnuje się uzupełniania, to nawet jeżeli się nie używa, ta zapalniczka stoi nieużywana. O, właśnie, no coś tam, coś tam właśnie, no tak pali, bo pali. A kosztuje pewnie, nie wiem, ze 100 złotych. Sama zapalniczka, bo kaburka to też pewnie kilkadziesiąt złotych kosztuje. A tutaj taką kaburkę na zapalniczkę dostałem od kolegi. No, skóra z jakimiś tandetnymi ćwiekami. A zapalniczkę, już nie pamiętam, czy kupiłem za jakieś grosze, czy dostałem. No to jest zapalniczka Stihl. No to może dostałem ją, jak kupowałem jakąś kosę spalinową czy piłę. O. I pali się tak samo jak to, działa wszystko tak samo. A nie kosztuje 100, tylko tam no, kilkanaście złotych. No ale oczywiście tak samo jak stoi nieużywana, to paliwo szybko, stosunkowo szybko ulotni się po prostu przez to, że nie ma uszczelki. No i tak to wygląda. Dzień upłynął mi szybko, za szybko. Bardzo dużo zajęć miałem, co prawda przyjemnych. Wymarzłem się na motocyklu, zamierzałem wybrać się do Nachodu, ewentualnie do Głogówka, więc do Nachodu po piwo, do Głogówka po suchary, ale to chyba odłożę na może przyszły tydzień, jeżeli będzie ciepło, no po prostu na jakiś czas, kiedy będzie cieplej, bo dzisiaj szukałem jakiegoś miejsca, tak sobie jeździłem po okolicy motocyklem i strasznie się wymarzłem, a nawet 100 kilometrów nie przejechałem, więc A mimo że byłem no, ciepło ubrany, to znaczy tak w korpus nie zmarzłem, trochę tak w nogi, a w ręce to już straszliwie, bo mimo że miałem rękawiczki, to jednak no było zimno, tam nie wiem, 6-7 stopni powyżej zera, to jeszcze jak wiatr dmucha, to tak naprawdę mało przyjemnie się podróżuje w takich warunkach. No i tak właśnie chciałem wymiotować kilka informacji, właściwie tak bardziej do siebie, kameralnie, przedsennie, jeszcze jako praktykujący półgłówek. Jednym okiem będę doglądał ładowania filmu, a drugim będę spał. To znaczy drugie oko już będzie zamknięte i połowa mózgu będzie wyłączona zupełnie. No.